Heja, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mam wam przyjemność zaprezentować top 10 ciekawostek i faktów na temat FNAF Security Breach oraz DLC Ruin. Zapraszam do oglądania. Miejsce 10. Pojawienie się Bloba. Sam Blob DLC Ruin pojawia się tylko na moment w pierwszym chapterze DLC, jako moim zdaniem mini jumpscare, który miał nas rzekomo przestraszyć. Niestety, to jest drugi, a zarazem ostatni raz na chwilę obecną, kiedy mogliśmy zobaczyć tego animatronika. Jednakże, kiedy spróbujemy przyjrzeć się dokładniej, szybko możemy zauważyć, że różni się on trochę swoim wyglądem od tego Bloba, którego mogliśmy zobaczyć w zakończeniu z Burntrapem. Co najciekawsze to fakt, że na ciele Bloba z DLC znajdziemy tylko dwie maski, maskę Baby oraz maskę Bonniego. W samym DLC możemy się dowiedzieć trochę więcej na temat całkowitego zniknięcia Glamrock Bonniego, nowszego zamiennika naszego Boniacza i w jednym z zakończeń dostajemy nawiązanie do Scoopera, do którego animatronik Baby prowadziła nas od samego początku akcji we FNAF Sister Location. No dosyć dziwne dwa zbiegi okoliczności, nie sądzicie? Miejsce 9. Voice Box Chiki. W trakcie przechodzenia rozgrywki w DLC Ruin możemy napotkać na automat, na którym możemy zagrać w minigierkę z Glamrock Chicą. Jeśli uda nam się przetrwać odpowiednią ilość fal i uda nam się ukończyć grę, w nagrodę dostaniemy Voice Box Chiki, który w niedalekiej przyszłości Cassie może zamontować samej Chice. A oto jej ostatnie słowa.
Ugh. Ew. Gross. That should do it. I smell pizza.
Co najciekawsze, jest to ostatnie zdanie, które Glamrock Chica wypowiedziała, zanim została zgnieciona przez prasę do śmieci.
I smell pizza.
Miejsce 8. Znajdźki jako nawiązanie do poprzednich części FNAFa. Z perspektywy rozgrywki większość znajdziek nie ma na nią większego znaczenia. Nieważne ile znajdziemy piniat lub pluszaków, tak zbytnio nie zmieni nam to rozgrywki. Ale opisy samych znajdziek mają swoje nawiązanie do poprzednich części FNAFa. Przykładowo AR Nightmare Plush, a jej opis jest następujący. To z tej starej gry na słuchawkach. To jest oczywiście nawiązaniem do FNAF 4 i mechaniki z nasłuchiwaniem, by sprawdzić, czy przypadkiem jakiś animatronik nie znajduje się za drzwiami. R plus Baby. Opis jej to pytanie, co ona tutaj robi. Wszyscy, co grali we FNAF Help Wanted, znają doskonale te nieszczęsne lalki i ich mocy znikania. A w samym DLC Możemy natknąć na pokój z tymi lalkami i jeśli stracimy je z pola widzenia, oczywiście one znikną. AR Golden Plush Baby z opisem przerwane, co może nawiązać do oddzielania się Baby od Ennarda, w efekcie czego staje się Scrap Baby. Skoro jesteśmy przy temacie pluszaków, jeszcze warto tutaj wspomnieć o AR Golden Bonnim z napisem prototyp. Jedyne, co kojarzy nam się ze słowem prototyp w DLC, to jest napis na nodze Freddy'ego, co może oznaczać, że to nie jest oficjalna wersja tego animatronika. A co w tym przypadku mogłoby to oznaczać? Może Fazbear's Entertainment chciało prowadzić swoją własną glamrockową wersję złotych kostiumów? Czy może być to prawdą? Prawdopodobnie odpowiedzi na to pytanie nigdy nie dostaniemy. Miejsce siódme. Zmartwychwstanie Roxy. Teraz powróćmy do najsmutniejszego momentu w DLC Ruin, kiedy to jesteśmy zmuszeni do zdeaktywowania ostatniej bariery bezpieczeństwa kosztem ulubienicy Cassie, czyli Roxy. Mimo to, że udaje nam się tego dokonać i widzimy, jak Roxy zostaje zdeaktywowana i mimo wszystko wraca do nas w późniejszym etapie gry, aby uchronić nas przed mimikiem. I wiele osób zastanawia się, jak to jest możliwe. Z tego, co wynika po tym, kiedy udało nam się zrestartować Moondropa, aby stało się jednością ze swoją drugą osobowością, z tego możemy wywnioskować, że Cassie używała Fazwrencha tylko w dwóch przypadkach: do zasilenia poszczególnych drzwi albo do zrestartowania poszczególnych systemów animatroników bez konieczności wyłączania samego animatronika, tak jak to było w przypadku Roxy. I wychodzi na to, że tyle wystarczyło, aby zdeaktywować ostatni Security Note z systemu samej Roxy. Miejsce szóste. Ucięty content przeniesiony do DLC. Wszyscy gracze od premiery FNAF SB borykali się z takimi problemami jak fatalna optymalizacja gry, przy której topowe karty graficzne odmawiały współpracy, nie wspominając o obciętym kontencie, tak jak przykładowo jedyna w swoim rodzaju mechanika Vanny, która nie została wprowadzona przez napięty grafik związany ze zbyt wczesnym wydaniem gry. Przez co musieli się ograniczyć do pokazania Vanny tylko kilka razy podczas całej rozgrywki. I tutaj nie możemy zapomnieć o innym rodzaju kontentu, który miał pojawić się w podstawce, ale również tam go nie zostaliśmy. Sama minigierka z Glamrock Chicą, z tego co wiem, miała pojawić się w podstawce, jednakże została ona fajnie wykorzystana w samym DLC, ponieważ dzięki tej minigierce mogliśmy w pewnym stopniu zadośćuczynić za to, co Chice zrobił Gregory i Cassie może zdobyć i zamontować Voicebox Chice. I tutaj mamy również niewykorzystany potencjał związany z minigierką Minigolf. Nie dość, że niektóre poziomy, które miały pojawić się w minigolfie, nie pojawiły się, a potem nawet nie zostały dodane w DLC Ruin, ten minigolf jest moim zdaniem totalnie źle zoptymalizowany.
A co najgorsze, po przejściu tego źle zoptymalizowanego minigolfa dosłownie nie dzieje się nic. Nic nie dostajemy i nic się nie dzieje. Nie zapominając również, że twórcom gry nie chciało się zmienić nawet czegoś takiego jak tabelę wyników w samej minigierce. Zarówno na jednym automacie, tak jak i na drugim widnieje dosłownie ta sama tabela wyników. Miejsce piąte. Skoro jesteśmy przy uciętym kontencie, powróćmy jeszcze raz do wcześniej wspomnianej Wani. Postać Wani oryginalnie według planów twórców miała towarzyszyć nam przez całą rozgrywkę. Ogólnie mechanika Wani polegała na tym, że kiedy Gregory zbyt długo przebywał w jednym miejscu, to tam miała pojawić się i również Wani. Z tego co wynika z animacji niektórych postaci z plików gry, które nie doczekały się swojej premiery w samej grze, możemy zobaczyć kilka interesujących animacji Wani. Nawet możemy zobaczyć Wani czołgającą się, co może sugerować nam, że Wani mogła siedzieć tam na ogonie, nawet w samej wentylacji. Miejsce czwarte. Znaczenie czterech botów sprzątających przy szczątkach Glamrock Bonniego. Z tego co wynika z samych makiet z animatronikami, które jesteśmy w stanie zobaczyć zarówno w DLC, jak i w podstawce do FNAF Security Breach, mogą nam sugerować, że przed Glamrock animatronikami główną atrakcją w Pizzaplexie mogła być podstawowa czwórka animatroników. I z tego co wynika z samej gry, większość z tych animatroników prócz Foxy'ego doczekała się swojej glamrockowej wersji. To prawda, że ilość robotów sprzątających w tym jednym konkretnym miejscu może być tylko zbiegiem okoliczności, ale co jeśli te cztery roboty sprzątające jest nawiązaniem do podstawowej czwórki animatroników, a poprzez deaktywowanie tych czterech robotów sprzątających oczy Glamrock Bonniego gasną, co może nawiązywać do końca naszego oryginalnego zespołu. Dajcie niezwłocznie znać, co wy o tym sądzicie, a my lecimy dalej. Miejsce trzecie. Balony. Skoro jesteśmy przy nawiązaniach, to przyjrzyjmy się jednemu z zakończeń do DLC. W jaskini, kiedy uciekamy przed Mimikiem, w pewnym momencie możemy nie posłuchać Gregoriego i wybrać inną drogę. Dochodząc do makiety Freddy'ego i zakładając maskę, dostajemy takie oto zakończenie. Widzimy na nim Gregoriego oraz Vanessę, która jest uwolniona spod władzy samego Glitchtrapa i to, co tutaj przykuło moją uwagę, to same balony, które w pewnym momencie unoszą się za Gregorim. W formie przypomnienia, za pomocą poukrywanych minigierek we FNAF 3 jesteśmy w stanie zrobić zakończenie, w którym wszystkie ofiary Aftona zostają uwolnione i mogą zaznać spokoju, a balony unoszące się nad maskami animatroników miały symbolizować to uwolnienie. Niestety w późniejszym czasie dowiadujemy się, że to zakończenie jest niekanoniczne. William Afton znalazł sposób, żeby uwięzić swoje ofiary na ziemi i nie mogły zaznać spokoju. Idąc dalej w DLC Ruin, jesteśmy świadkiem tego, jak Cassie dodaje trochę iskry do jej znajomości z samym Montym, co sprawia, że animatronik dostaje zwarcia i wyłącza się. Po tym jak Cassie oddaje voicebox Chiki, ona po swoich ostatnich słowach prawdopodobnie sama siebie w niewyjaśnionych okolicznościach sama się deaktywuje. Co do samego spotkania z Glamrock Freddym wynika tyle, że to nie jest ten sam Freddy, który towarzyszył Gregoriemu w podstawce do FNAF SB, co może oznaczać, że faktycznie opuścił lokalizację wraz z Gregorym, a Glamrock Bonnie wiemy, jak skończył. I została sama Roxy. Kiedy myślimy, że widzimy ją ostatni raz, kiedy Cassie deaktywuje ostatni Security Note, to potem ona powraca, aby uratować Cassie przed Mimikiem. I nie wiemy do końca, jak zakończyła się walka pomiędzy Roxy a samym Mimikiem, ponieważ nie jesteśmy w stanie do końca stwierdzić, czy w jednym z zakończeń słyszymy ją czy Mimika, nie wspominając o tym jednym konkretnym tajemniczym momencie. O kurna.
Cassie.
Patrząc na to, że faktycznie każdy z Glamrock animatroników prócz Freddy'ego mógł zostać wylogowany z życia, to balony w tym jednym zakończeniu mogą być do tego nawiązaniem. Lecz musimy brać pod uwagę, że tak jak w przypadku Good Endingu we FNAF 3, to zakończenie również prawdopodobnie jest niekanoniczne, a bliżej kanonicznemu zakończeniu jest to z windą. Miejsce drugie. Skoro jesteśmy przy zakończeniu z windą, na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że to Gregory jest odpowiedzialny za to, że winda w pewnym momencie zaczęła spadać w dół. Jednakże ludzie dopatrzyli się jednej ciekawej rzeczy. W pewnym momencie, kiedy Gregory do nas mówi, jesteśmy świadkami zakłócenia, po którym możemy zobaczyć dwie linie dialogowe samego Gregoriego, co można by było uznać za błąd.
And now it's free. It's not your fault. I know you did it for me. To save me. But we can't risk being followed. I'm sorry. Gregory? No!
Jednak w dniu, kiedy publikuję ten film, to zjawisko nadal występuje, co może przemawiać za tym, że to nie jest błąd, tylko celowy zamiar, co może sugerować nam, że Mimik od pewnego momentu przejmuje sygnał Gregoriego, a to zakłócenie jest tego dowodem. Po czym znowu Mimik zaczyna naśladować głos Gregoriego i robi to tak, aby zarówno Cassie, jak i my myśleli, że to Gregory jest odpowiedzialny za zniszczenie windy, w efekcie czego Cassie leci na sam dół.
Miejsce pierwsze. Druga historia Candy Cadeta. Każdy, kto przechodził lub oglądał ostatni chapter DLC Ruin na swojej drodze, mógł zobaczyć Candy Cadeta, do którego mogliśmy włożyć 5 coinów, które mogliśmy znaleźć w poszczególnych prezentach w niedalekiej odległości od samego Candy Cadeta. Kiedy aktywujemy robota, dostajemy historię o matce, która miała syna i o potworze, którego matka uwięziła w piwnicy. Oczywiście jest to nawiązanie do Mimika i jego uwięzienia pod gruzami Pizzaplexu. Kiedy przechodzimy grę normalnie, jesteśmy w stanie zdobyć tylko 5 coinów. Jednak, kiedy postanowimy odblokować sobie wszystkie itemy dostępne w DLC w mniej legalny sposób, to możemy zauważyć po samym inventory, że w plikach gry jest jeszcze kolejny zestaw 5 coinów. Co oznacza, że możliwe jest to, że twórcy mogli mieć w planach dodania jeszcze jednego opowiadania, lecz z tego zrezygnowali. A wy co o tym sądzicie? Czy to jest po prostu błąd, czy jednak było coś na rzeczy? Wy dajcie niezwłocznie znać w komentarzach, a w dzisiejszym odcinku to na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się standardowo w następnych materiałach. Na razie!